Cześć, dzisiaj namaluję kontynenty, znaczy narysuję, ale nie pokoloruję ich, po prostu taką nie byle jaką mapę świata, ale tak jak wyglądają kontynenty. Biorę sobie białą kartkę. No i se narysuję szybko, bo mi już się prawie wyładował telefon, więc muszę to szybko sobie narysować. Rysuję teraz Amerykę Południową. To już mamy Amerykę. Teraz rysuję Amerykę Północną. Teraz sobie rysuję Afrykę. Oj. Muszę sobie to wygumować. Widzicie, jaką mam fajną gumkę? <laughs> I teraz sobie muszę to jeszcze raz. Ok. Azja. Europa. Australia. Teraz sobie narysuję wyspy. Oceanię. Tutaj Japonię. Tutaj taką inną wyspę, nie wiem, jak ona się nazywa. Tu Madagaskar, co narysowałem już. I teraz sobie tu trochę to pokoloruję. Te kontynenty. I zobaczycie, co z nimi zrobię. Najpierw sobie je pokoloruję.
Nie tak bardzo. No to chyba już wiecie, porozcieram, co? Wszystko też wyspy, nie tylko kontynenty sobie pokoloruję. No i teraz sobie porozcieram. Pierwszy raz chcieliście wiedzieć, co to jest kopiowy, no to wam powiedziałem, że da się go rozcierać. Jeszcze tu wysp nie pokolorowałem, tak delikatnie trzeba. To będzie taka stara forma i za chwilę już skończę. Właściwie to teraz już skończę. No to pa!